Związek homoseksualny to nie jest związek małżeński i to nie jest związek normalny, przepraszam bardzo.
Znaczy, przepraszam bardzo, co to znaczy, że nienormalny?
Wie pani co?
Ale
No nie.
Weź się miarkuj, no błagam cię.
błagam was, no nie zmienicie mojego poglądu, nigdy, nigdy nie będzie mojej zgody na, bo to zaczynamy od tego uznawanie związków homoseksualnych, potem pójdziecie dalej, że będą adopcje
Ale co to, ale co to znaczy, że jest nienormalny? Dlaczego ty zabraniasz dwóm paniom czy dwóm panom po prostu sobie żyć? Aha.
Ale uważam, że przekroczyła, uważam, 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 że jeżeli pani zaczyna określać teraz,
dzieci przez związki homoseksualne, na to naszej zgody nie ma, no.
To jest skandaliczne, naprawdę.
czy przydawać walor normalności albo nienormalności relacjom, relacjom dwojga kochających się ludzi, niezależnie od, od ich płci,
Dla mnie to nie jest. Dla pani to jest może normalne, dla mnie nie. No i, no i, i tyle, no to są y, subiektywne.
no to, no, no, no to, no to uważam, uważam, że, uważam, że przekracza pani granice bardzo.
Nie. Nie, taki mam pogląd i dlaczego pani mi chce narzucić coś,
Ale dlaczego? Ale dlaczego to jest nienormalne?
Dlatego, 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 że nie, a nie czuje pani, że, a nie czuje pani, że to jest obraźliwe?
żebym ja uznawała związki homoseksualne za normalne? Nie.
Że to jest naruszenie godności ludzi?
Nie. Nie. Nie, dlatego że zawsze uważałam, że związki homoseksualne nie są naturalne.
Nie. No to a ja uważam, że godność ludzka jest przyrodzona i to określają normy prawne i mówienie
Nie są naturalne.
A ja uważam, że
dwojgu kochającym się
Ale,
nienormalne jest to,
ludziom,
ale tutaj,
jak ktoś
że ich
ale ta
żonę myje.
relacja jest nienormalna, no jest, że jest to,
dyskusja nie jest potrzebna, bo nie przekonacie mnie. Ja mam swoje zdanie, nie chcę
Ja
jest to
was
uważam, że nienormalne
przekroczenie.
przekonać i tyle.
Uważam, że przekroczyła pani
jest to,
Nie, nie
teraz granicę.
nie, nienormalne jest
Pan Andrzej
przekroczyłam, dalej to
to, jak ktoś, jak ktoś
Szejna. Ja rozumiem, a
powtórzę, nie są normalne
kogoś leje i
ja odpowiadam
związki homoseksualne.
stosuje przemoc w związku.
jako prowadząca.